Cześć widzu, jestem przestępcą. Inaczej mówiąc, muszę się schować. E, znaczy, według mo- e, wśród moich klonów oczywiście. Nie mogę pokazać, że jestem Kiterbersem prawdziwym, bo ci to są fani. Jakby inaczej, nie? No bo inaczej to jej nazwać nie idzie. To fani. Zajebiści fani. Ja muszę iść chyba do kasy, mi się wydaje, tak. Hmm. Dobra, by trzeba było zrobić to. To zatrucie tych ciasteczek. Chyba że ciasteczek. Chyba nie zauważyli, kto to zrobił. Chyba nie. Chyba nie. Chyba nie wiedzą, który to. Chyba nie. Chyba, chyba nie. W sumie to niedaleko tego wyszłem, nie? O, teraz te gorsze. Bo nie ma jak spierdzielić. Co, a ci kiterberowie jak staną, to też kurde tak sta- mają taką pozę? O, przepraszam. Beknęło mi się. Idealnie w sumie. A skąd wiedział? Albo dobrze, albo szybko biegł, albo nie wiem. Chyba musiał za szybko za mną biec, a ja za szybko odpuściłem. Myślałem, że nie zorientuję się aż tak szybko, ale no. Jak widać się zorientował. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Słabo, no, co mogę powiedzieć. Chciałem wygrać, a żem przegrał. Może być bokserem, szeryfem, fajnie, fajnie. Ta pani wygląda zachęcająco. Bardzo zachęcająco. Ile pani by chciała? O kurde, pani jest tak, tak boska, jak tam pani pisze, że aż kurde za droga.
Pani ufolodek też fajnie. Ale chyba będzie jeszcze kurde droższa. Tamta była <laughs> tyle hajsu, a tu jeszcze za bobux. Wszystkie bobuksy bym musiał wydać. I mam mojego złotego gnata. Teraz, który to jest? Dobra, zobaczmy, czy to jest ten. No. Obydwóch niszczą to, nie? Zobaczymy, czy to są akurat, czy to jest to. Te osoby. Chyba nie. A no, w sumie oni tak mogą chodzić, no. W sumie mogą. Dobra, on tutaj kontroluje sytuację, więc ja pójdę tam. Coś mi się wydaje, że coś ci wzdłuż, nie? No to jest ciężkie dosyć, bo trzy razy można się tylko pomylić. Kurde, zniknął za szybko. Hmm. Skąd? Gdzie? Tu? O kurde. Cwani są, kurde, trzeba przyjść. Cwani. Szybcy i cwani. Okej. Coś kombinowaliście. Niebieski odchodził. Nie, akurat nie on. Tu? Kurde, to duża zgraja, żeby tu się zorientować, który to który. Kurde, widziałem gościa. No sam się zdemaskował, nie? Szczerze mówiąc, trzeba przyznać. No. No i? No, ale czemu mi pokazało, że to jest złoczyńca? Bo w sumie może montażysta to pokazać, żeby to... W sensie zależy, czy montażyście będzie się chciało. Chociaż powinno było widać, że po prostu mi pokazało, że to jest on. Przez chwilę. To możliwe.
A nie, bo nie tą zabijałem. To mo- faktycznie nie, faktycznie mogła to nie być ona. Tylko niebieski. Fajnie, wszystko fajnie jedną ręką. Jestem przestępcą. Kurde, na tej samej mapie? Trochę słabo. Trochę tak. Pytanie to to gdzie on mi w ogóle? Aha, tam. Dobra. Załatwione. Nie wiem, czy musiałbym się przypatrzyć, czy kiterberowie tak stają. W sumie nie wiem. Powinni, nie? Mieć moją pozę, nie? Taką typową. Do Kiterbersa. Tylko kurde nie zauważyłem szczerze, żeby jakiś się zatrzymywał jakoś specjalnie. Jakoś niespecjalnie, żebym widział, żeby się zatrzymywali, nie? No jest pięćdziesiąt procent szans, żeby się zorientował. No robią pozę, robią, robią. Nie zorientował się. Teraz muszę iść na dwór, to muszę iść tam. Kurde. Podejrzewam. Z jakiej racji? Dziwne to było szczerze, bo ni nic nie zrobiłem, żebym nic nie zrobił jeszcze. To było właśnie. No nie, nie, nie. Po prostu dziwne, że... Nie wiem, tak, po, tak, tak. O, im pokazało, że jestem tym? To nie wiem. Dziwnie ten tryb czasami. Czasami tak, tak. Czasami troszeczkę jest dziwny. Trzeba przyznać. Dobra, to łyczek tego i jedno. I tutaj jest cięcie jeszcze, nie? Dobra. Yy... Skrzynka na narzędzia. No czy na listy, kurwa, szko- so, so, sorry. To był mój błąd. Zrobione, zatopione, ale czy się zorientują, który to Kiterbery? Jest, nie ma dużej możliwości. A po drugie, czemu nie ma mojej tej, no, animacji chodzenia tej lepszej? To ja mam takie kurde, jakbym nastrał w pory. To tak trochę to wygląda. Jakbym nastrał w pory albo skradał się bez kucania. Tak trochę to tak wygląda. Ale kurde nie wiem, dziwny ten tryb.
Co jest, kurde, no? Oni mają jakieś cheata czy coś? Z jakiej racji? Z jakiej racji mogli się zorientować, bo ja nie wiem. Jakby według mnie to jest takie trochę bardzo mało prawdopodobne, że się mogli dowiedzieć, nie? Ewentualnie mnie ktoś widział, jak robiłem pierwszego questa, ale... Z tego co widziałem, to nikt na mnie nie patrzył spe- jakoś specjalnie. Więc dziwne. To być dziwne. A jeszcze ci nie wiedzą, co, co mają ze sobą zrobić. To gamonie. Jeden gamoń i jeden gamoń. Czekaj, on ma inną twarz i oni mają... A nie, oni, oni mają to same. Jeszcze mają kurde pół zęba. Gamonie. No czekaj, w sumie zobaczmy, czy, czy coś tu się da kupić. Ile mam? Dwa koła. Hmm. Hmm, kabina restauracyjna mogę sobie kupić za jakiś czas. Nie wiem, czy jeszcze w tym odcinku, czy w ogóle kiedykolwiek. Hmm, żółty, chyba żółty kupiłem, nie? Nie, bo złoty za siedemdziesiąt pięć, no chyba na pewno chyba zło, żółty kupiłem. W sumie bardziej niebieski by pasował, ale szkoda hajsu, czy jakby na to. dwa tysiące za klauna? Serio? Szczerze bym wolał ja. W sumie to nawet fajnie wygląda, tak komponuje się. Fajnie się komponuje, trzeba przyznać. Chociaż tak... Ta, ja jestem najstraszniejszy. Nie no, w sumie z sobą nawet by było git. Kto tam wygrał? Pojawi mi się na ekranie? Szczerze, z tych najtańszych to ta albo tego bym wziął, nie? Bo tak, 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 to jakoś nic mi się nie rzuca w oczy, nie? Hmm, przestępcy wygrali. Aha, to nie znaleźli go. Aha, to mnie znaleźli? Nie wiem. To może patrzą, jak się ruszam. No bo jakoś specjalnie nie udawałem tego N P C ta, nie? Bo w sumie tamte N P C ty też kurde jakoś wolno nie chodzą, nie? Niektórzy... No może, a może przez to, że bardzo chaotycznie chodziłem, a nie chodziłem tak systematycznie jak robot. Możliwe, że to jest to. Możliwe. W sumie to jakby tak pomyśleć, to jeżeli na to patrzyli najbardziej, no to faktycznie... Faktycznie to im mogło podpowiedzieć dużo, że ja jestem tym kurde prawdziwym, nie? dziesięć żyć jako ten, to by było fajne. Wszyscy ten sam awatar. Wszyscy ten sam awatar? W sensie jako... Aha, jestem szeryfem, tak? Powiedz mi, że wszyscy będą mieć ten sam awatar, nie?
O kurde. Super. Po prostu fajnie. Wolałbym być przestępcą teraz. Bo to jest szczerze trochę minimalnie utrudnione bardziej, nie? Muszę przyznać. Bo już teraz to już sam nie wiem. Aha, to... No bo po czterech sekundach to się... Kurde, ciężko powiedzieć. Kurde, szczerze to mam... Cze! Cze, to oni mają dwie, dwa rodzaje min? Nie, ten ma inną. Cze, ten też ma inną. Co jest, kurde? E? To jedni są uśmiechnięci, drudzy nie? Teraz to jeszcze większego laga mam. Ej, to ty! Dobrze wiedziałem. Dobrze wiedziałem, kurde. Dobrze zauważyłem. No i teraz co, ty będziesz ty? Nie. Cztery sekundy minęły, więc nie. Aha, a nie. Aha, jestem sam. No to chyba na pewno przegram. Jak jest ogarnięte dosyć, to, to, to przegram. No, zrób to, no dawaj. Co tak szybko przerwałeś? Jak kurde za szybko jakoś. Myślałem, że to by... Okej. Hmm, to jest bardzo dobra kampa teraz, nie? Te, a to nie będzie on? Kurde, nie. Dobra, chyba przewalę tę rundę chyba akurat. Jestem najgorszy w odgadywaniu. Nie powiem, że nie. A tym bardziej, że wszyscy są tacy sami. To kurde nie ułatwia.
Te, to jest chyba, to chyba jest boss. Chociaż kurde, kurde, ciężko. Kurde, trzech tam jest i kurde weź, wejdź. Jest, udało się! Jest! Ale się spalił! Aha, bo on zauważył, że chyba czas się kończy i po prostu dał mi fory, nie takie. Bo myślał, że ej, już nie wygram. A ja tutaj, a, a ja takie, eh, ja jestem zawodowy chłopak. Ale sam się zdziwiłem naprawdę, że ja wygrałem. To jest bardzo dziwne. Czekaj, to jest jakaś nowa mapa? Uuu. Tu krótka jakaś. Aha, to jest do wejścia na ten teren w ogóle. Mhm. Okej, nie będę wnikał w ten bieg. Szkoda, że mi trochę tego wcześniej nie zauważyłem. Mm, w sumie to wyjdę akurat to. Aha, mogę zmienić zadanie sobie akurat jakbym... Jakby nie miał jak tam dojść w ogóle. W sumie to fajna rzecz akurat nawet. Aha. Coś mi się nie podoba, że ktoś za mną łazi. Naprawdę sądzisz, że to jestem ja akurat? Możesz mi nie przeszkadzać. A on mnie próbuje strzelić, nie? I jeszcze za mną łazi. Kurde, może za mną nie łazić? Kurde, dziad pierdzielony.
Nie, chyba najlepiej uda... Ale ty musisz naprawdę... On wie, że ja jestem tym? Czy co? Mogę jakieś inne? Kurde, no... No skąd ty masz pewność, że jestem tym, kurde, co przedtem był? No, na szczęście nie jestem ostatnim. Aha, i nie patrzysz na to, co, że inni coś innego robią, tak? Bo się będziesz na mnie patrzył. Aha! Aha, to jak nie wykonuję zadań, to mnie będzie widać. Aha, to dlatego mnie wtedy znaleźli. To on mnie chyba cały czas widział. O kurde. I on cały czas wiedział, że ja jestem tym. O kurde. Ej, to, to ja tak patrzę, kurde, tego, nie? Ten glina tak ładno łaził, a on widział cały czas, że ja jestem tym. Chociaż nie, przedtem mi się nie pokazywało, to chwilę... Chwilę przed tym, jak sobie poszedł ode mnie, to, to się tak pojawiło takie coś. Hmm. I dobra. Ostatnia runda. Chyba. Chyba ostatnia. Kurde, nie wiem, czy ktoś za mną nie wejdzie. To jest zastanawiające właśnie, zastanawiające. To oni na oślep strzelają? Trochę tak wygląda. No i trzech kiterbery i to mi się podoba. Czyli kolejne zadanie mam za sobą, tak? Okej. To będzie trochę głupie, ale chyba nie zauważą.
Okej. A jeden szeryf. A to co, drugi zginął? A w sumie jak strzelał, jak walnięty, to mogło tak być. I chyba ten, który żółty teraz przychodził, to chyba jestem prawdziwy. Chyba. Jest taka możliwość. Jest duża możliwość, że tak jest. Hmm. Te buty powiadasz, tak? Kurde, ten gliniarz mi tu łazi. Chociaż ma chyba zajęcie, więc może nie będzie mi przeszkadzał. Kurde, idzie. No i idealnie. E to, to moje było ostatnie? A, przegrał, on zginął. Takie buty. Ale elegancko. Ile żem ja zarobił? Starczy mi na coś fajnego? Hmm. Chyba nie. Ale trudno. O, dwa tysiące. O, a może kupimy? Zobaczmy. Hmm. Kurde, tysiaczek mi braknie, tysiaczek. Ale to na pewno już w następnym odcinku. I do zobaczenia.